Zabieram Was dzisiaj ze mną razem na sesję. Tak, to się wreszcie dzisiaj wydarza. Robimy dzisiaj sesję narzeczeńską. Jest to w ogóle sesja mojego brata z narzeczoną, więc pomyślałam, że to jest fajna okazja, żeby, wiecie, Was zabrać, pokazać Wam, jak w ogóle właśnie wygląda, trochę taki backstage, jeśli chodzi o sesję. No nie ukrywam, że na co dzień nie mam zbytnio takiej okazji, bo po pierwsze, no nie każdy może chciałby być nagrywany w takich, wiecie, warunkach, nie dość, że sesja zdjęciowa, dla niektórych to w ogóle na przykład pierwsza sesja, może ktoś się stresować i jeszcze dodatkowo gdzieś tam ja z aparatem wyskoczę, to też tak słabo. A po drugie, to, to <laughs> też nie jest takie łatwe, ponieważ muszę mieć kogoś, żeby to tak fajnie zrobić, wiecie, jak planuję zrobić dzisiaj, to muszę mieć kogoś, kto <laughs> mi to po prostu nagra. Więc dzisiaj moim, moim operatorem będzie Wojtek. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Dostał kilka wskazówek. Ogólnie już od czterech lat dostaję wskazówki, nawet więcej, odkąd się znamy, więc no zobaczymy, czy nauka nie poszła w las i czy nie będziemy się zbytnio denerwować na siebie. Dzisiaj zabieram osiemdziesiątkę piątkę ze sobą i zabieram dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, który mam już nałożony. Zobaczymy. Wydaje mi się, że właśnie większość sesji zrobię na osiemdziesiątce piątce, ponieważ jest to obiektyw taki stricte portretowy, wiecie, nada się bardzo do, do różnych takich, jak, nawet jak będzie mm, dużo ludzi, jak będzie coś się działo, no to po prostu fajnie będzie gdzieś tam wychwycić ich z bliska właśnie tym obiektywem. dwadzieścia cztery on zawsze się przydaje, jest po prostu tak uniwersalny, do wszystkiego, wszystko nim zrobicie. Zrobicie nim ślub, zrobicie nim sesję, zrobicie nim, nie wiem, sesję produktową, zrobicie nim po prostu wszystko, bo jest dość jasny, plus ma właśnie ten zoom, który jest świetny zarówno właśnie przy portretach, jak się trochę oddalicie i przybliżycie, wtedy wam tak fajnie nie mm, zniekształci perspektywy. I po prostu jest super. <laughs> Uniwersalny, uwielbiam go. Co zabieram? Aparat jeden, aparat drugi, będziemy na nim nagrywać. Karty, tu chyba ładuję teraz tutaj od razu na pierwszy rzut. Dobra, tu jest jeszcze kilka. Planuję też zabrać takie fajne przeszkadzajki, bo dzisiaj jest piękne światło. Serio, jest jesień, po prostu jest przepięknie. Liście są, jest taka idealna pora, bo ona jest taka, wiecie, taka polska złota jesień, gdzie są już piękne, kolorowe liście. Jest ciepło, jest tak złoto i te zachody słońca są takie właśnie złociste. Więc dzisiaj to się idealnie można nam przydać, żeby tak fajnie, wiecie, ze słońcem działać, bo to jest taki sprzęt, który no bardzo ładnie jakby łapie te wszystkie promienie. On jest wykonany gdzieś tam ręcznie na zamówienie. Znalazłam pana z taką firmą, który właśnie wykonuje takie, takie kryształkowe rzeczy do aparatów i przykładacie, wiecie, <laughs> do aparatu, do obiektywu i to się super prezentuje. No, także można robić z tej strony, z tej strony. Jest to naprawdę fajny bajer, bo tak pięknie robi nam taki, taki szklisty efekt, taki lekko rozmazany, wodnisty.
Przeróżny możecie tym efekt uzyskać. Plus jeszcze z takich bajeranckich rzeczy taki kryształ. <laughs> Taki kryształ bajerancki. On jest w ogóle też, on już jest ze szkła zrobiony. Daje efekt czasem takiego wręcz kalejdoskopu. Zależy pod jakim kątem, zależy w którą stronę się przyłoży. No ale to będzie widać fajnie pod światło dzisiaj i jakieś takie, wiecie, odbicia, takie, takie załamania tęczowe. No piękne rzeczy można tym zrobić, więc będziemy robić. No bo dzisiaj są po prostu idealne warunki do różnego rodzaju odbić światła, wszystkiego, także cieszę się strasznie. No wiecie, no i jakby to też jest właśnie spoko, że oni się zgodzili, żebym ten backstage nagrała. Jakby też mnie znają, więc to nie ma takiego jakiegoś stresu, że ty nagle <laughs> wyjadę, wiecie, jakaś obca osoba, że nie dość, że będą mieli sesję, na przykład jakby to byli obcy ludzie, tak, że jakby ja sobie wymyślam, że nagrywam backstage taki rozbudowany, są to obcy ludzie, którzy na przykład widzą mnie po raz pierwszy, stresują się sesją, stresują się nową, może poznaną osobą i jeszcze im dowalę backstage'em, no na pewno, no. Także dzisiaj fajnie, że akurat jest z kim i na kim to robić. Tak, Wojtek będzie nosił dzisiaj. Także mam tragarza jednak od nagrywania, od y, wymyślania póz. Y, nie no, żartuję bardziej, od rozśmieszania może i od nagrywania backstage'u, także idealnie. To jeszcze w ogóle mam taki fajny statyw. I on jest y, do telefonu. Fajnie się sprawdza, bo jest taki bardzo kompaktowy. I właśnie myślę, czy go wziąć. Albo Wojtek mi nagra też tym w dwóch formatach, bo gra, nagra mi w pionie i w poziomie. Nie, tylko ładna główka. Będziemy się pakować. I co? I tyle. No. Karty mam, naładowane aparaty mam, statyw wezmę w razie czego, przeszkadzajki mam, obiektywy mam, karty mam, baterię mam, wszystko mam. Także to jest spoko. A, i jeszcze coś jest fajne, jeżeli planujecie na przykład sesję i, i na przykład się stresujecie, że może coś tam nie wyjdzie, albo że zapomnicie na przykład w trakcie sesji jak pozować, no cokolwiek, to polecam bardzo zapisać sobie na telefonie taką tablicę. Podejdę trochę bliżej, jakoś tak będzie lepiej. Tablicę z inspiracjami, które na przykład planujecie wykorzystać podczas sesji. Ja sobie właśnie też taką zrobiłam. Na Pinterestie polecam, bo tam po prostu można sobie tworzyć tablice, zapisywać, wiecie, potem tylko linka wysyłać i tak dalej. Jest to bardzo wygodne. Dobra, jeszcze raz. Wysyłam tego typu zdjęcia, żeby tak trochę przygotować moich modeli, bo to jest zawsze takie fajne, że już takie jakby zobrazowanie, takie okej, czyli, czyli robimy sesję w takim klimacie, czyli mogę wykorzystać taką pozę, czyli na przykład mogę wykorzystać jakąś tam stylówę, która fajnie pasuje gdzieś tam na zdjęciach. Mogę wykorzystać po prostu różne rzeczy, pozy, kadry, światło. I to jest właśnie bardzo przydatne, szczególnie też właśnie pokazanie takiego moodboardu, powiedzmy, Parze, którą będę fotografować, czy to po prostu, wiecie, na sesjach indywidualnych, rodzinnych, cokolwiek, to się sprawdza zawsze. I mają taki, wiecie, ogląd, że o, jakby to już jest, jakby takie większe zobrazowanie, tym bardziej, że właśnie wysłałam to, wysłałam to do nich i właśnie napisali mi, że super, bo ciężko było im sobie to wyobrazić, wiecie, mogłam powiedzieć im, że robimy w tym i w tym miejscu, no ale żeby to, wiecie, tak zgrać, ogarnąć, żeby, aha, w tym miejscu będą takie pozy, możemy się tak ubrać i tak dalej. Konsultowaliśmy jeszcze outfity, żeby to wszystko było takie dograne, więc myślę, że spoko. Myślę, że spoko. Także sobie zapis zrobiłam taką tablicę, zapisałam Love in Town, bo robimy dzisiaj sesję taką miastową, więc myślę, że fajnie to wyjdzie. Szczególnie Muzeum Narodowe jest takim miejscem, które jest całe obrośnięte takim bluszczem, wiecie, kolorowym. W sensie, no, kolorowy on jest tylko jesienią, więc teraz tam będzie po prostu, wiecie, multum dwieście kolorów, będą przepiękne, już nie mogę doczekać, naprawdę. Bo nie dość, że wiecie, sobota, sesja, nagram backstage, zobaczycie coś przy okazji właśnie, mm, może coś wyciągniecie z tego dla siebie, albo po prostu z ciekawości, jak jesteście, wiecie, po prostu zaintrygowani, jak taka sesja może wyglądać, to dzisiaj macie taką okazję zobaczyć. Zobaczyć też, jak ja pracuję na sesji, jak ja to wszystko prowadzę, jak się staram rozluźniać, jak się staram gdzieś tam mm, robić różne rzeczy, więc myślę, że powinien to być ciekawy vlog dla różnych osób, dla wszystkich. Zapraszam do oglądania. Takie coś też się świetnie sprawdza jako taki, wiecie, tripod właśnie plenerowy. Ja go już kiedyś tam pokazywałam we vlogu, Wojtek mi go kiedyś kupił. I on jest taki, że się go po prostu rozkłada, można go postawić, rozłożyć, <laughs> nawet tak. Można w ogóle też go, nie wiem, <laughs> przywiązać do drzewa, bo on jest taki mega flexible.
Pierwsza z moich postaci to, to będzie Antoine, Francuz z pochodzenia, który jest właśnie mega artystą, jest takim wolnym duchem.
Okej. Ale ty będziesz dzisiaj jakby, to jest twoja stylowa, czy co?
To, jest, to będzie moje alter ego, w które mogę wejść.
Alter ego. Okej.
Pierwsze to będzie Antoine, twój e, przyjaciel, twój kolega z e, Francji, który pomaga, artystyczna dusza, ale myśli, ale generalnie on ma o sobie wysokie mniemanie, ale bardzo artystyczny, szalenie artystyczny.
Okej. Dobrze, no to fajnie. To po prostu spisz się tak artystycznie dzisiaj na sesji i wspaniale.
I to jest Antoine.
Dobrze, może być Antoine całe życie już.
<laughs> Co, oj, tego byś nie chciał. A drugi, druga, druga postać to jest Polak, Piotr Malina.
To jest co? Okej.
Piotr Malina. I Piotr Malina jest takim prostym chłopakiem, ale bardzo chętny do pomocy.
Dobrze.
Czy powiesz Piotra, Piotrka Malinę czy Antoine?
Wolę połączenie ich obu. Ty prowadzisz.
Ja nagrywam.
Prowadzisz.
Ja nagrywam.
Prowadzisz, nagrywasz, robisz backstage, wszystko robisz dzisiaj.
Ja nagrywam tylko dzisiaj. Antoine. Antoine.
<laughs> Piotr Malina miał być.
Mon, mon chéri.
<laughs>
Nie, wolę Antoine. Ja ci radzę Antoine.
Dobra, to bierzemy graty i wychodzimy. Może katanę. Wezmę katanę. Jakieś takie warstwowe. Amol zawsze i wszędzie na wszystko. Pamiętajcie to sobie na całe życie. Dobra, idziemy.
Chcę mieć wspaniały dzisiaj backstage, wiesz, um, profesjonalny, artystyczny, pełen właśnie takiej sztuki wręcz, ale też funkcjonalny, praktyczny i miękkie kolana. <laughs>
Mike from sunny California. So, from sunny Cali. From L A, baby.
Okej.
Uh, content, content creator. Wannabe.
Ładnie światło pada.
A nie, no bo suka, suka Majka za kierownicę.
<laughs> Przypomniało mi się, że wam nie powiedziałam, że jeszcze nagrywamy dzisiaj content dla, dla jednego mojego klienta. Także jeszcze przed sesją. Ty się śmiejesz?
Nie, patrzyłem, co się dzieje.
Aha, zainteresowany się znalazł. No i przed sesją jeszcze idziemy połączyć przyjemne z pożytecznym, czyli pójść na jakąś kawkę, coś zjeść, przy okazji nagrać content i tak trzeba sobie ułączyć i uprzyjemniać życie, że tak powiem, a później już widzimy się na sesji. Ale zaparkujemy w takim, w sensie pójdziemy na tą kawę w takim miejscu, żeby to akurat było blisko naszej destynacji sesyjnej, tak żeby już tam nie tracić czasu, bo tak w sumie za dwie godziny niecałe już się widzimy na sesji z nimi, także... Chciałam się jeszcze nagrać, ja chciałam tylko powiedzieć, że jeszcze ten content robię dzisiaj.
No to, no ale ja też chciałem się przedstawić, kim ja jestem.
Aha, no dobrze, to się przedstaw, kim ty jesteś.
A już jestem, już jestem nagrywany.
Wojtek, czasu nowego się nie traci, pamiętaj.
Raz, raz, dwa, trzy, start. Jednak podjąłem decyzję, że chyba jednak będę Mike'em, Mike'em Johnsonem.
Michael Johnsonem.
Mike, Mike Johnson z trzech postaci. Był do wyboru Piotr Malina, prosty polski chłopak, który po prostu jest tutaj Pauli, żeby pomóc, ale, pomóc, ale za bardzo nie ma w sobie żadnego artyzmu i jest posłuszny, ale bywa nieudolny i ciapowaty. Kolejna postać to miał być Antoine, Antoine z Nicei, który był z kolei takim artystą typowym, ale taki kapryśny, kapryśny, że bardzo indywidualista, taki oncy-poncy. A trzecią postacią, trzecią postacią, na którą chyba się zdecyduję, jest Mike Johnson.
Jakie ładne drzewa za oknem.
To jest taki wschodząca gwiazda.
Dobrze, dziękuję. To koniec czasu antenowego, bo po prostu już wystarczy.
O, to taka dobra zagrywka, bo to jest
<laughs> Za długo. Czyli będziesz Mike'iem Johnsonem, tak?
um, Johnsonem.
Czy Tysonem? Johnson, dobrze. Patrzcie, jakie ładne drzewa.
Hey, it's Mike Johnson here with you today. Nie, dobra, nie, nie, nie robię tego robię. <laughs> Wpisuję w uwagę twojego filmu dzisiejszego.
No ja mam bardzo poważne filmy, same, tylko.
No wiem, właśnie. Okej, to jeszcze... Jeszcze raz.
Akcja.
Jeszcze raz. Czy twoi, czy twoi fani mają jakąś nazwę? Na przykład Pał...
<laughs> No i...
Pał...
No pałco.
Pauloni? Pał...
Paulonia.
Paulani? Paulani?
Jeszcze się nie zrobiłam. Patrz, no i, i nagrywam cię, a ty po prostu y, y, nagle o, taki, taki cwany i się zamyka.
No bo no taki cwany, bo nagle kazałeś mi być mega zwięzłym na temat.
Dobra, koniec tego, dajcie spokój, dajcie spokój. No bo mega zmienić na temat, bo jakby no nie ma co tracić czasu po tym, co będę wycinać to wszystko, nie ma co.
Tak się mówi, że słońce, że mm, ciepło, ale słuchajcie, zimno jest. No jakby nie ma co mówić, jesień to jest jesień. Nawet jak jest ciepło, to jest zimno.
Nieprawda, demontuję to. Kochani, kupcie sobie takie fantastyczne twarzowe kamizelki i wtedy jest ciepło, w klatkę piersiową, brzuszek i żadna pogoda, żaden wiatr nie jest wam straszny. I wcale nie wyglądacie jak dziad, wcale nie wyglądacie jak ojciec dwójki dzieci.
Dobrze, halo, ale to ty dzwonisz, <laughs> jak ja tu nagrywam. Koleś się po prostu... Halo, kupcie ten t-shirt. Dzisiaj w jedynie promocyjnej cenie w przedsprzedaży dziewięćdziesiąt dziewięć. Regularna cena wynosi tysiąc pięćset osiemdziesiąt. Zapraszam. A ja chciałam właśnie, bo zaczęłam coś, czego nie skończyłam, że ubierajcie się na cebulkę, <laughs> to chciałam wam powiedzieć. Mam na sobie golfik, em, taki sweterek i jeszcze musiałam wziąć katanę, bo stwierdziłam, że no nie, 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 nie pójdziemy z tym, ale właśnie na cebulkę, patrzcie, jakie ładne słońce. Bułeczce. Matcha z cynamonem i miodem. Hop. Tak prosto wasz. Hej kochani, co sądzicie o dzisiejszej sesji? Jak się nią zapatrujecie? Jesteście zestresowani? Takim też wyskakiwać z aparatem od razu. Bo może ich to bardziej zestresować.
Będzie, będzie dobrze, tak. Jakby...
A pamiętaj, że robi vloga jeszcze Paula, ale nie stresuj się, proszę.
To jest twoja...
Spokojnie, ja jestem odpowiedzialny za materiał na vloga. Będę starał, będę się starał, żeby jak najwięcej było uje- ujęć na nią. Jak najmniej na was. Tylko takie wiecie, w przelocie.
Tak o?
Tak ją weźmie, tak będzie Paula, ty wiesz, jak wygląda, jak to będziesz sobie podnieść?
Aha!
Ja robię tak.
No to tak nie rób, Klaudia.
Za ręce się złapcie. No, jeden właśnie tak, tutaj, no. Tam w ogóle jakie to jest piękne. Czekaj, przesunę tylko kawałek.
Idź tam oj, energia!
Ja nie wiedziałam, co chcesz zrobić. Chodźcie. Obróć ją, obróć ją. Dobra. Idzie jeszcze. Ale dawajcie, bo nie ma ludzi. Kręćcie się naprawdę.
No to czekaj, no tą stronę jest dobra, trzy.
No, obkręcajcie się, obkręcajcie.
Nie drugą.
Raz, jeszcze raz. Super, dobra. E, chodźcie, idziemy teraz na różne ujęcia, nie? Chodźcie dalej. Tutaj jest jeszcze ładnie. Jestem tak obejmij, tak normalnie, jakbyś jak kumpla.
Kurde.
Zaraz. Czy ty teraz nagrywasz?
No oczywiście.
Wspaniale.
Temu czujnemu oku nic dzisiaj nie umknie.
Gardło sobie zedrę, ale będziemy to mieli. dziesięć samochodów jeszcze przyjedzie.
Jak wszyscy przeżyją, jak nikt nie zostanie potrącony.
E, możecie, e, tak, on tutaj się nie skręca, podejdźcie bliżej. Dobra, i trochę w tą stronę. Dobra. O, o, i teraz Tomek. Klaudia, złap go tutaj za ramię też. O, właśnie, Tomek drugą ręką też ją złap. O, Boże, jakie to sztywne, no.
Kochani, my już jesteśmy po ślubie, nie jest tak źle, nie ma czym się martwić.
Klaudia, wyżej głowa. O, buziak, no.
O, może tak zrobić też.
No wiem, ale jakby wiesz, choć, że stań tu, stań tu, a ty zrobisz tak, tutaj jedną rękę, tak wiesz, będziesz na nią
No.
Aha, ja tutaj o.
patrzył, ty coś na przykład go tam, nie wiem, strykniesz w nos, luźniutko, <laughs> tak, tak, trzeba było się, trzeba było się napić, wiecie co, przed sesją.
Pani na aerobiku też mówi luźniej. Ale ja to sam powiedziałam Tomkowi, jak staliśmy tam, mogłem coś wypić.
No.
A może być y, tutaj o tam, czy musi być tutaj o?
No bo Tomek ma profil lepszy, lepszy.
Klaudia drugą ręką.
Rękami zrobi.
Możesz poprawiać szalik, Tomek poprawia jej włosy.
No, nie masz co.
Spójrz mnie, nie? O, no fajnie, ale a ty Tomek popatrz na nią właśnie. Klaudia trochę wyżej głowa, ręka. Chodź sobie bliżej, Tomek, do mnie, po prostu sobie staniesz tu. Ja ci zrobię takiego trochę nieostrego. Stań na, na wprost mnie. Będziesz miał zamknięte oczy, a ja tam zrobię Klaudię.
Ale się mam patrzeć do ciebie?
Tak. Poważna, bądź poważna. Popraw sobie płaszcz. Po prostu poprawiaj płaszcz. Tak jak siedzisz, tylko wiesz, popraw sobie płaszcz trochę.
Dobra. Ale patrząc cały czas w tamtą stronę?
Tak. No. Tak się mocno pochylisz. O, jakbyś chciała wręcz... Hmm.
W jego stronę.
Aha, czyli jesteśmy jak...
A, aż tak, o, aż tak podniesiesz po prostu ręk, nogę, nie?
No.
Że jakbyś ona chciała ci tam dotknąć i zrobisz takiego, jakbyś chciała dać mu buzi, a ty będziesz taki nie, dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Takiego będzie?
Jakie będzie nie! Nie dawaj tego buzi! Czekaj, czekaj.
Ja wolę meczyk z chłopakami. Czekajcie, zmierzę światło, będzie fajnie. To jest czas, co zrobimy.
Nie mów do mnie.
Dobra.
Widać mnie?
Aha.
Dobra, chuj.
Dobra, robimy. O, fajne, fajne. Tylko Tomek, nie rób tak.
Wiem, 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 no to
Się czułeś?
Serio, mega fajnie to będzie widać. Yy, dobra. O, fajnie, super! No i fajnie. Yy, to teraz chodźcie. A, jest to zdjęcie jedno, które będzie z patrzeniem. I patrzcie! Wykonijmy go. O, jest ładnie. To teraz weź tak się znowu spójrzcie. Możesz Tomek tak ją lekko do tyłu odchylić.
Zaraz się wypieprzę.
Dawno nie gadaliście, może wiecie. Weź sobie daj tą rękę. O to, tylko tak go złapiesz, jakbyś tak luźno go złapała. Nie chcecie... Okej. O, fajnie się zaśmiałaś. Jeszcze raz tak się zaśmiej. O, ładnie. Bardzo ładnie wtedy wychodzisz.
Ładnie, ładnie się.
No. Jeszcze raz! No i teraz było lepiej. <laughs> Z zaskoczenia.
Dobra, dobra, ja tu jestem gwiazdą.
W końcu, w końcu będą dobre.
<laughs>
No mniej więcej tak o.
Nie, tak to nie wyszło. No może po prostu tak lekko.
Po prostu skleśmy palce, Paula okłada każdy palec.
No dawajcie.
Trzy, cztery.
O, super, epika! Wow! Fajne, super to było. Patrzcie tam. A ty możesz patrzeć, Klaudia, na niego ewentualnie. Ale nie, bardziej tak rękę, musisz trochę tak rękę wyprostować.
To?
Tak, no. Ty tam, ty tam. To jedziemy na Narodowe?
No dobra, skoro taka jest wola.
Zapraszam. To chodźcie.
Dzięki wielkie.
Patrzcie, jak tu stoicie, a ja wam zrobię z góry.
Ale szybciutko. Weźcie ręce, dajcie swoje, złapcie się za ręce. Czekajcie, światło zobaczę. Złapcie się za ręce i dajcie do góry te ręce. O, fajne takie cienie, takie cienie was tylko widzę. Tomek, złap za twarz. Klaudia, o dobra, super. Przybliż do niej twarz, przybliż, przybliż, przybliż. Przybliż, przybliż, powaga, pełna powaga, pełna powaga. No patrzcie jak z filmu.
Patrzymy się do ciebie?
Patrzcie, głowę do siebie macie mieć skierowane. I Tomek, weź wystaw rękę, złap Klaudię za głowę i tak samo Klaudia. Tak trochę Klaudia bliżej, a Tomek trochę o tak za nią jakby, o. Żebyście byli w jednej linii, w jednej linii, no. Mhm. E, tutaj złapcie się za ręce, a tą ręką możecie się tu przytulić. Okej, no. Okej, a trochę się oddalcie od siebie. O, tak żeby właśnie to światło było.
O,
Jakby Klaudia sobie tutaj przysiadła. A Tomek pójdź do tyłu. Obkręcaj Klaudię, obkręcaj Klaudię. Dobra, a teraz obkręcaj ją tylko, to już jest super.
Aha.
Tak o, jak taką baletnicę. Bliżej siebie, bliżej siebie. O, no i super. O, to jest to. Skakanie po prostu na... Nie wiem, co to jest. Skok w dal, nie wiadomo. Kurwa, nie nagrałam tego. Także to by było na tyle, już jest ciemno, jak widzicie. Sesja trwała chyba ze trzy godziny, ale takich trochę specjalnie dłużej przyciągnęłam, bo chciałam to wszystko fajnie pokazać, chciałam też ich zabrać w różne miejsca. Ogólnie po prostu jak się idzie, jak już idę gdzieś robić sesję, po prostu cały czas się pojawiają takie pomysły, wiecie, tu jakaś brama, tu jakieś światło, tutaj cokolwiek i strasznie dużo tego wszystkiego, ale myślę, że ostatecznie fajnie się to wszystko udało. Idziemy teraz coś zjeść i jesteśmy wykończeni. Także tak, ale wyszło super, poszło super, także mam nadzieję, że coś wyciągniecie z tego dla siebie, to, że tak wam przybliżyłam trochę mm, może wizję tego, może taki po prostu backstage, jak to wygląda właśnie od strony fotografa, od strony modeli i myślę, że tak wyszło fajnie, jestem po prostu <laughs> zmęczona, ale zadowolona, także widzimy się już niedługo, dzięki, że ze mną byliście i to tyle. Pa!